Blade and Soul 2. Czy to to MMORPG, na które wszyscy czekają? Jestem już po kilku godzinach dobrego grania i mogę Wam już sporo powiedzieć o tej grze. A więc zaczynajmy. Pierwsze, co rzuca się od razu w oczy, to jest olbrzymi, ogromny świat. Myślę, że tutaj akurat mamy naprawdę do czynienia z pełnym open world w pełnym znaczeniu tego słowa. Dodam, że pokazuję Wam tylko pierwsze dwie mapy, które można przemierzać godzinami. A wiem z doświadczenia, że Blade and Soul w późniejszym etapie gry takich map udostępnia dziesiątki. Grafika prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Jak na mój telefon z średniej półki ustawienia automatycznie ustawiły się na najwyższe i myślę, że daje radę, więc śmiało powiem, że nie obciąży to Twojego urządzenia, a zresztą zobaczcie sami. Jeśli chodzi o system walki, jest on naprawdę całkiem obiecujący. Przyznam wprost, że uwielbiam system kierowania kamerą, jaki daje nam Blade and Soul 2. Bardzo przyzwoite animacje umiejętności, co razem daje nam bardzo fajny system walki. Na mapach możecie spotkać setki potworów i wielkie bossy, z którymi od razu dodam, że nie jest łatwo. Ale to też podoba mi się w tej grze, że nic nie ma tu za darmo, tylko trzeba naprawdę się napocić, żeby coś zdobyć. W grze mamy również autoplay, co w tych czasach, myślę, jest nieuniknione, ale jest to tylko ułatwienie, z którego nie musisz korzystać. A ułatwia ono grę tym, mogą całego dnia spędzić z telefonem w ręku. Gra również posiada bardzo rozbudowany system zadań i questów, setki różnych miejsc na mapie. Na tym etapie gry jestem w stanie powiedzieć, że nie sposób się tutaj nudzić. Również dostępny jest story quest, który jest naprawdę wymagający. Często nas blokuje, musimy zrobić progres w grze i dopiero możemy powrócić do zadania. To jest bardzo fajne, bo nie lubię gier, w których klikasz auto i od początku do końca wszystko się robi samo. W grze również mamy dostępną farmę, co jak na prawdziwe MMORPG przystało, myślę, że jak najbardziej jest potrzebne. Popatrzcie chwilę sami, jak to wygląda.
Gra jest bardzo rozbudowana. Mamy tutaj wiele opcji rozwoju naszej postaci. System towarzyszy, jak również wiele innych opcji, o których długo by rozmawiać. Ale w filmie chcę Wam przedstawić tylko najważniejsze, którymi kierujemy się w pierwszym kontakcie z grą. Warto też wspomnieć, że w grze nie jesteśmy skazani tylko i wyłącznie na jeden typ broni. Owszem, możemy rozwijać bardziej umiejętność władania jedną ulubioną bronią, ale możemy również nauczyć się władania innymi rodzajami broni, aby czasami podczas walki dostosować się do sytuacji. Gra będzie miała również rozbudowany system dungeonów, który od razu przyznam, że sprawią niejednemu wielkie problemy. Jako że grałem długo w poprzednią wersję Revolution, pamiętam do dziś wielogodzinne pokonywanie jednego dungeona. A teraz pokażę Wam coś, co też bardzo mi się podoba w tej grze. A jest to zmasowana, piękna miejscówka do farmienia, których na świecie Blade and Soul jest cała masa. Nie lubię gier tego typu, w których mamy 5 mobków na krzyż i nie wiadomo, jak się za to zabrać. A jeszcze 5 kolegów jak chce farmić z nami, to już naprawdę ciężko nazwać to prawdziwym MMO. A tutaj możemy naprawdę spotkać się z pięknymi miejscami do robienia expa, jak i dropa. Jeśli wytrwałeś do tego momentu, jest mi niezmiernie miło. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, oraz do polubienia tego filmu, co będzie wyraźnym sygnałem dla mnie, abym robił więcej materiałów z tego MMORPG. Warto też wspomnieć o tym, że gra będzie dostępna na obu platformach, czyli w wersji mobilnej, jak i na PC-ta, a w późniejszym terminie podobno nawet na konsolę. Owszem, nie wiem, kiedy wystartuje Global, ale mam nadzieję, że niedługo i gram na tym serwerze tylko po to, aby przygotować się do wersji globalnej.
Fajną rzeczą, którą jeszcze zauważyłem w tej grze, są bardzo dobrej jakości tłumaczenia. Nie wiem, czy tylko mi się tak wydaje, ale dialogi naprawdę starannie są przygotowane.
The Baron tribe is as old as time. To people, the Barons have always been good friends and supporters. Likely due to this relation is the reason they learned to speak the language of non-Baron people. According to some historical texts, humans intruded on the land of the Barons while expanding their territory. The incident led to a division among the Baron tribe. After much deliberation, the Barons decided to move their homes and hide from people. Soon after, the fissures started to occur around the world with the hollows, also affecting the Barons' habitats. From that point on, the Barons decided that they needed to collaborate with people.
A co wy myślicie o tej grze? Czy też wam się podoba? Czy też macie zamiar na nią czekać? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. A może również macie jakieś pytania? Z chęcią na wszystkie odpowiem. Jeszcze raz zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo na pewno będzie więcej materiałów z tej gry na kanale. A na koniec jeszcze posłuchajcie bardzo fajnej ścieżki dźwiękowej, która też zasługuje na słowa pochwały.